Okej, światła są, kamera jest, mikrofon jest, urocza muzyczka jest. <laughs> Zatem to oznacza, że pora w końcu na długo wyczekiwane Q&A. Zapraszam. Zanim zaczniemy, chciałem przeprosić, że to tak długo trwało, bo wiem, że pytania do tego Q&A zbierałem już dawno, ale właśnie robię to właściwie po godzinach, w sensie prowadzę kanał, tworzę dla Was materiały, robię głównie w weekendy i zasadniczo starałem się, żeby te materiały były ciekawe, moim zdaniem i też żeby Wam coś dawały, dlatego starałem się bardziej ogarniać bieżące gry, bieżące tematy, a nie właśnie wracać do Q&A, ale teraz mam chwilę czasu, bo właściwie w grudniu już nic nie wychodzi, nie mam co ogrywać, o czym nagrywać, więc zaczynamy. Aha, i jeszcze jedna sprawa. Pamiętacie, że co roku zawsze robię głosowanie na najlepszą grę roku, więc w tym roku jest podobnie. Także w opisie tutaj wrzucę linka, w anotacji gdzieś wrzucę linka. Będę wdzięczny za zagłosowanie. Wybierzcie swoją ulubioną grę na podstawie waszych wyborów, potem nagram materiał jakoś w styczniu. I im więcej głosów, im więcej was zagłosuje, tym te wyniki będą ciekawsze, będzie właśnie ciekawszy materiał. Także będę wdzięczny za głosowanie. A teraz już naprawdę zaczynamy Q&A. Wybaczcie, że będę tutaj sobie czasami zerkał na monitor, po prostu mam te pytania poscreenowane i będę na nie odpowiadał. Także jedziemy, pierwsze pytanie. Marcin Klabon pyta: jak pamiętasz swoje pierwsze filmy? Długo się przygotowałeś do pierwszego nagrania? Walczyłeś ze stresem? Czekałeś na pierwszego lajka przed monitorem? Oraz ogólnie jak było kiedyś, a jak jest dziś? Chodzi o swobodę przed kamerą, zmiany w sposobie nagrywania, renderowania itp. Otóż <laughs> mój pierwszy filmik jest w sumie wyjątkowy, dlatego że to jedyny filmik, do którego napisałem scenariusz. <laughs> Nauczyłem się go na pamięć, powtarzałem go w kółko do znudzenia i moim zdaniem dlatego ten filmik wyszedł sztywno. Aczkolwiek z moich top list, które nagrałem, <laughs> to chyba jest najczęściej oglądana top lista, także dziwne, bo jakość była słaba i właśnie też ja tak sztywno mówiłem. Potem właśnie z tego zrezygnowałem, wydaje mi się, że mimo, że czasami się zająknę i robię się zastanawiam, co powiedzieć, to tak wychodzi naturalniej i wychodzi po prostu lepiej. I oczywiście czekałem na pierwszego lajka, na pierwszy komentarz, potem na coraz więcej subskrybentów. Jeżeli chodzi o stres, to oczywiście na początku było <laughs> ciężko mi się przezwyciężyć, ciężko mi się przyzwyczaić do bycia z kamerą. Teraz wydaje mi się, wychodzi mi to lepiej i w ogóle był taki cały motyw, że wstydziłem się Gosi tego, że ona słyszy, co ja tutaj gadam i ona musiała sobie iść do drugiego pokoju, włączać muzykę. Teraz już nie mam tego problemu, po prostu wchodzę, nagrywam, jest to dla mnie naturalne. Natomiast jeżeli chodzi o sposoby nagrywania, renderowania i tak dalej, to właściwie za dużo się nie zmienia. Zmieniłem program, owszem, ale wszystko mniej więcej przebiega tak samo, to znaczy nagrywam materiał, wrzucam go do kompa, tnę, podkładam muzykę, dodaję gameplay i właściwie tak to wygląda. Largierek pyta, Won't Be Fixed, czy dostałeś już press kit Uncharted 4? <laughs> No i w momencie, gdy Lagierek o to pytał, jeszcze go nie dostałem, ale teraz już go mam, grę ograłem, widzieliście materiał, więc tak, dostałem. Zeus Fox pyta, jaka gra najbardziej Ciebie rozczarowała? A? No i właśnie tutaj się na dobre wyszło to, że dopiero teraz nagrywam Q&A, bo mogę powiedzieć, że No Man's Sky, a w momencie, gdy Zeus wcześniej o to pytał, to jeszcze No Man's Sky nie wyszło. Także No Man's Sky naprawdę, mimo że znalazłem w tej grze rzeczy dla siebie, coś, co sprawiało, że chciałem z tą grą spędzać więcej czasu, to ogólnie właśnie to, jak ta gra była sprzedana, wypromowana i tak dalej, no to słabo wyszło, te wszystkie funkcje, których nie było. Także no niestety. A poza tym w tym roku w sumie rozczarował mnie też trochę nowy Deus Ex, który mimo że nagrałem materiał, gdzie się jaram, bo w sumie jaram się, nadal lubię ten świat, muzykę, poprawili gameplay, ale po prostu czegoś mi w tej grze zabrakło i chyba chodzi głównie o fabułę. Brakowało mi takiego osobistego jakiegoś motywu, który Jensen by miał, który by wszystko to jakoś fajnie splatał, tą cały wątek, który w sumie był dosyć przewidywalny. Także nadal dla mnie Human Revolution jest lepszą grą. Generface 90 pyta, a właściwie najpierw mówi, gratuluję 5000 widzów, dzięki. Teraz już jest w sumie 6000, więc widzicie, jak dawno to było. Poproszę więcej Nintendo, postaram się. A co do pytania, to jaka była twoja gra dzieciństwa? To jest w sumie dosyć trudne pytanie, bo wiele gier z dzieciństwa pamiętam. Chyba najlepiej pamiętam Spy Huntera, którego ogrywałem na Atari, bo to chyba był mój pierwszy komputer. Wtedy komputery w sumie bardziej przypominały konsole pod pewnymi względami. Więc miałem Atari chyba XE albo XL, już nie pamiętam. Grałem w Spy Huntera, ale taka gra, która utkwiła mi w pamięci, teraz sobie przypomniałem właśnie, jak przeczytałem to pytanie, to jest Zelda Link to the Past. Byłem generalnie u znajomego mojego taty, który miał córkę i ona miała Super Nintendo. Wtedy wszyscy mieli Pegasusa głównie i jarali się właśnie Mario i Contrą, a ona miała Super Nintendo i miała najnowszą Zeldę i wow, po prostu siadłem do tej gry i olałem wszystko, co się tam działo <laughs> dookoła i się zagrywałem. W sumie nigdy tej części nie skończyłem, muszę kiedyś skończyć. Nawet wtedy właśnie nie wiedziałem, że jest coś takiego jak Super Nintendo i się dowiedziałem, że jak tam siadłem do tej konsoli i właśnie widziałem, że tak dziwnie wygląda, nie wygląda jak Pegasus, co to jest? No, także Zelda Link to the Past to jest chyba tytuł, o ile dobrze kojarzę. Zeus Fox pyta, wolisz wersje cyfrowe czy pudełkowe gier? I tutaj w sumie to nie jest taki wybór typu co wolę, tylko to zależnie od sytuacji, zależnie od gry. No czasami po prostu wolę grę dostać jak najszybciej, że kliknę, ściągnie się i mam. I też właśnie gry typu Destiny, typu The Division, wydaje mi się, że pudełkowe wersje nie mają sensu. No oprócz tego, że jeżeli ktoś lubi bardzo postawić sobie pudełko na półce, ja w sumie też lubię, ale z drugiej strony też lubię ten praktyczny aspekt gier pudełkowych, że za jakiś czas, jak będę chciał tą grę ograć, to sobie włożę płytkę i zagram. Natomiast jeżeli chodzi o takie gry jak Destiny czy The Division, to jeżeli serwery wyłączą, to nieważne, że mam płytkę, to i tak nie zagram. Pudełkowe wersje lubię raz, no, że pudełko czasami fajnie jest postawić na półce, a dwa, że właśnie będę mógł potem w tą grę zagrać. Natomiast właśnie takie gry online'owe zazwyczaj kupuję cyfrowo. Shadow pyta, czy nadal grasz w Division? O, to też jest właśnie pytanie, które dobrze, że teraz odpowiadam, bo teraz mogę powiedzieć, że wróciłem do tej gry, po tym ostatnim patchu jest naprawdę lepiej, w końcu mogę zdobywać sprzęt, w końcu mogę wykonywać misje i nie wykopują mnie ludzie, bo mam za niski level albo za słaby sprzęt. Także ostatni patch naprawdę sprawił, że do tej gry nawet chcę wrócić i pewnie sobie w nią trochę pogram w święta. Także no, <laughs> nieźle im się udało, bo naprawdę byłem totalnie zawiedziony The Division i po przejściu tych misji story po prostu sobie darowałem, bo nie widziałem w tym żadnej frajdy dla siebie. A teraz to się zmieniło. Wiki pyta, skąd pomysł na nazwę kanału? I to chyba już kiedyś wyjaśniałem, ale mogę opowiedzieć jeszcze raz. Więc to się wiąże z moją pracą, pracuję w branży gier i w momencie, gdy raportuje się błąd w grze, to on może dostać różny status. Najpierw jest właśnie open, potem idzie do in progress, znaczy ktoś się nim zajmuje, ale czasami może trafić do takiego statusu jak won't be fixed. I to zazwyczaj oznacza, że po prostu już nie ma czasu na naprawienie tego, albo nie jest to warte, bo może się coś innego zepsuć. No i wtedy właśnie błąd trafia do takiego statusu i stąd po prostu pomysł na nazwę kanału. Chciałem coś, co się łączy i z grami, i w sumie z tym, co robię na co dzień. Spartan.pl następujące pytania zadał, aż trzy. W poprzednim Q&A było pytanie związane z top 5 gier na PS3. Teraz jakie jest top 5 gier na PS4, gier, które grałeś? Tutaj no zakładam, że chodzi o ekskluzywy, bo niestety Spartan tego nie napisał. Więc jeżeli chodzi o ekskluzywy, to nawet nie wiem, czy uda mi się top 5 zebrać, więc spróbuję top 3. Wydaje mi się, na trzecim miejscu będzie Uncharted 4, które no jest fajną grą, bardzo ładną grą, piękną wręcz, ale nie zrobiło na mnie aż takiego wrażenia, jak wydaje mi się na innych graczach. Po prostu za mnie za dużo było tego samego, za dużo powielania tych samych schematów. Po prostu gra była piękna i miała fajną fabułę, fajne postacie i to właściwie tyle. Natomiast jeżeli chodzi o drugą grę, to jest Bloodborne, do którego niedawno wróciłem, próbuję skończyć. I wydaje mi się, że kurczę, to jest trochę tak na wyrost, ale zostawiam top 1, pierwsze miejsce dla The Last Guardian, które dopiero zacząłem grać i na razie bardzo mi się podoba. Więc <laughs> jeżeli ta gra rzeczywiście taka będzie dobra, jak wszyscy mówią, to pewnie zdobędzie moje serce i to miejsce, więc na razie top 1, pierwszą pozycję zostawiam nieobsadzoną. Drugie pytanie od Spartana. Co sądzisz o VR na PS i czy kupujesz? Sądzę, że to jest chyba najbardziej atrakcyjny hełm do wirtualnej rzeczywistości ze wszystkich, <laughs> zwłaszcza najbardziej atrakcyjny cenowo i tego, że nie wymaga komputera za 5000 zł.
Ale sam nie kupuję. Chwilowo VR w ogóle mnie nie jara, zwłaszcza że po prostu wszystkie te gry, jak na razie na PSVR, to są takie małe giereczki. Jeżeli wyjdzie coś, nie wiem, pokroju XCOM, no chociaż no, strategia to nie jest dobra rzecz na VR, ale po prostu jakaś taka naprawdę głęboka gra z fajnym gameplayem, która zyskuje na tym, że jest VR, to wtedy się zastanowię, a na razie takiej gry nie widzę. Które gry według Ciebie mają najlepsze soundtracki? To jest ostatnie pytanie od Spartana i tutaj pierwsze na myśl przychodzi mi Deus Ex Human Revolution. Uważam, że ma świetny soundtrack, zwłaszcza ten główny motyw. Bardzo lubię ten soundtrack, często do niego wracam. Wiedźmin 3 bardzo ma fajną muzykę i kurczę, po prostu ciężko mi tak sobie w locie przypomnieć, na pewno jest wiele gier. A, bardzo dużym sentymentem darzę soundtrack do Final Fantasy VII. Naprawdę jest świetny, mimo że już tak trochę brzmi leciwie, bo był robiony właśnie na MIDI. <laughs> Ale chyba są jakieś takie reedycje, gdzie orkiestra to nagrała pełna, więc no, warto posłuchać, polecam soundtrack z Final Fantasy VII. Kuba Bobrowski pyta, co myślisz o Nintendo NX? Szczerze. I w momencie, gdy o to pytał, w sumie nie wiadomo było, co to jest. Teraz już wiadomo i myślę, że to jest zajebiste. Bardzo podoba mi się ten pomysł właśnie na konsolę, która może być stacjonarną konsolą, a jednocześnie też ma tryb, gdzie możemy sobie ją wziąć do łapki, pójść gdzieś i pograć sobie na przykład w parku. Bardzo fajny pomysł, mam nadzieję, że Nintendo dostarczy, no i przede wszystkim dostarczy gry, nie tylko gry first party, ale też gry właśnie od innych deweloperów. Także na razie pomysł na Switcha bardzo mi się podoba. Bartosz Baczyński pyta, czy myślałeś nad tym, jak będzie wyglądała kolejna generacja konsol? W sumie nie myślałem o tym, ale patrząc na to, co się teraz dzieje z PS4 Pro i ze Scorpio, to wygląda na to, że następna generacja może być zupełnie inna, w sensie, że to nie będzie już taki przeskok, tylko po prostu taki upgrade i właśnie może nadal będą się starać utrzymać jakby gry w tym samym ekosystemie, że wszystkie będą działały na wszystkim, więc w sumie nawet nie wiem, kiedy można się spodziewać PlayStation 5 czy właśnie nowego Xboxa, zwłaszcza że Scorpio będzie miało taką moc, że właściwie będzie praktycznie nową generacją. Także no po prostu najbliższe lata są dosyć ciekawe dla konsol, wydaje mi się. Pytanie od Beats Beats. <laughs> Masz swój ulubiony pad? Jeśli tak, to od jakiej konsoli i co ci najbardziej się w nim podobało? W sumie, jeżeli chodzi o wygodę, to najbardziej pasuje mi pad od Xboxa albo od Xboxa One. DualShock 4 na pewno jest ulepszeniem, jest upgrade'em w stosunku do DualShocka 3, ale nadal właśnie kontroler od Xboxa wydaje mi się wygodniejsze, zwłaszcza jeżeli chodzi o umiejscowanie analoga, który jest po prostu w bardziej naturalnym miejscu. Natomiast bardzo dużym sentymentem darzę kontroler od Dreamcasta, który miał taki slot na kartę pamięci z wyświetlaczem i w trakcie gry W trakcie różnych gier czasami wyświetlały się tam rzeczy. Czasem po prostu logo gry, czasem jakieś dodatkowe informacje, coś w stylu właśnie takiego, no nie remote playa, ale były takie gry, które wykorzystywały na przykład ekranik tabletu czy smartfonu do wyświetlania jakichś informacji, więc w sumie Dreamcast <laughs> zrobił sporo wcześniej. Także no, w ogóle Dreamcasta darzę sentymentem i kontroler też. Pecetowiec pyta, czy uważasz, że osiągnięcia w grach to fajna rzecz, czy wręcz przeciwnie? Wydaje mi się, że może być zarówno fajna, jak i <laughs> słaba. Są na przykład gry, które mogą chcieć jakby nadrobić brak gameplayu, brak jakichś wyzwań w grze po prostu achievementami i w ten sposób jakby wydłużyć czas gry dla niektórych, których to interesuje. Ale są też takie gry, których achievementy są po prostu fajne, bo na przykład dodają fajne wyzwania faktycznie, a nie po prostu jest to rzecz w stylu zabij 20 tysięcy zombiaków czy coś takiego. No co myślę właśnie takie achievementy, które naprawdę dają satysfakcję z tego, że je mamy i <laughs> możemy się tym chwalić. Więc to tak naprawdę zależy od gry. Ja nie mam nic do achievementów. Lubię w ogóle ten dźwięk, który jest zarówno właśnie na Xboxie, jak i na PlayStation. Właśnie gdy trofeum czy achievement wskakuje. Brakuje mi czegoś takiego właśnie na Steamie. Powinni zrobić jakiś dźwięk. Pecetowiec pyta znowu. <laughs> Bardziej podoba Ci się Wiedźmin 2 czy Wiedźmin 3? No zdecydowanie Wiedźmin 3. Chociażby ze względu na to, że fabularnie mnie bardziej zaangażował. Natomiast czy coś mi się w dwójce w sumie podobała mi się to taka rywalizacja z tym, kurczę, już nie pamiętam jak się ten zabójca nazywał, ale podobał mi się właśnie ten cały motyw rywalizowania i ścigania tego zabójcy królów. Natomiast no ogólnie no, Wiedźmin 3 to po prostu lepsza gra. Pecetowiec znowu pyta, czemu nie skończyłeś Bloodborne, który boss cię złamał? I tutaj w sumie też dzięki temu, że odpowiadam na to pytanie teraz, to mogę powiedzieć, że no wróciłem do Bloodborne, pokonałem ostatnio bossa, ale to nie był boss, który mnie jakby złamał, bo po prostu zatrzymałem się jakoś tak w środku jakiegoś levelu. Więc to nie tak, że po prostu zatrzymałem się na bossie. Pokonałem kolejnego bossa i chyba już jestem w ostatniej lokacji, patrząc po achievementach, także może w końcu skończę. Miejmy nadzieję, że ostatni boss mnie nie złamie. Thelorg pyta, jakie masz zwierzęta domowe, jakie studia skończyłeś? Zwierzęta domowe mam tylko jedno zwierzę i to jest mój pies, Kropek, bulldog francuski. Natomiast jeżeli chodzi o jakie studia skończyłem, no to skończyłem <laughs> psychologię, a pracuję w branży gier, także no <laughs> jak widzicie, nie zawsze kończy się tam, gdzie się zamierzało, albo gdzie się... Znaczy tak właściwie nawet nie zaczynałem studiów z myślą o tym, że chcę pracować jako psycholog.
No, ale tak, skończyłem psychologię. Pytanie od Ghost64, czy palę papierosy? Odpowiedź brzmi nie. Pecetowiec, czy naprawdę uważasz, że warto płacić parę tysięcy złotych, żeby mieć te 60 klatek? No to jest w sumie dosyć subiektywna kwestia. Dla jednych to totalnie nie robi różnicy, ale myślę, że właśnie w grach akcji, gdzie naprawdę liczy się czas reakcji i tak dalej, to po prostu 60 klatek jest obiektywnie lepsze. Więc jeżeli bardzo się lubi jakąś grę, albo po prostu no, lubi się mieć tą idealną płynność, to wydaje mi się, że jeżeli się ma pieniądze, to nie ma w tym nic złego. Natomiast właśnie no, to jest kwestia indywidualna. Dla ciebie ewidentnie pewnie nie warto, więc no, to też jest zrozumiałe. Więc ja na przykład no, kilku tysięcy bym nie wydał na kartę, ale tak jak właśnie teraz przymierzam się do zakupu GTX-a 1070 albo 1060, gdzie właśnie no, to będzie tam 1000 parę złotych, to uważam, że jest dla mnie warte za lepszą płynność, lepszą jakość grafiki. No i to tyle, jeżeli chodzi o to Q&A. Dzięki Wam wielkie za pytania. Nie było ich dużo, ale to dlatego, że właśnie większość z pytań się powtarzała z poprzednimi Q&A, więc polecam obejrzeć. Natomiast właśnie wiem, że dużo ryzykuję, ale <laughs> jeżeli macie jeszcze teraz jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach i postaram się tym razem nieco szybciej kolejne Q&A nagrać. Jeszcze raz Wam dziękuję. Dziękuję, że jesteście ze mną, że właśnie oglądacie moje materiały i zadajecie pytania i czekacie potem pół roku na odpowiedź i nie wątpicie, chociaż pamiętam, że niektórzy wyrażali swój żal w komentarzach i mocno wątpili, ale <laughs> nie będę wymieniał z nazw użytkowników. Także dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!